Stop, musisz obejrzeć ten film, być może dotyczy również Ciebie. Ostatnie dni, tygodnie, nawet miesiące pokazały, ile pożarów się szerzy w naszym kraju. Płonie już teraz wszystko dosłownie. Nawet ostatnio spłonęła bardzo duża Państwowa Straż Pożarna, cały budynek, więc kto miał gasić? Płoną lasy, płoną e, łąki, płoną e, składowiska opon, sklepy, biurowce. A żeby było tego wszystkiego mało, to w dniu wczorajszym A B W w Warszawie zatrzymało dwudziestodziewięcioletniego obywatela Ukrainy, który deklarował się w sieci, że jeśli Polska nie zwróci osiemset plus dla bezrobotnych Ukraińców, to nasze domy zapłoną. Zobaczcie, to jest klasyczny przypadek tego, w jaki sposób można kąsać rękę, która karmi, to dość dobrze karmi, bo daliśmy im pracę, daliśmy im mieszkania, to wszystko za darmo. Daliśmy im wyżywienie, yy, opiekę medyczną, yy, transport publiczny, wszystko darmowe, a oni co w zamian? <laughs> No właśnie, robią to, co widać i już nawet się z tym nie kryją. A żeby było ciekawiej, to obecnie przejście graniczne w Medyce oraz w Dorohusku po stronie ukraińskiej jest zapełnione samochodami, gdyż do Polski zmierzają młodzi Ukraińcy w wieku osiemnaście dwadzieścia dwa, którzy dostali pozwolenie na wyjazd z kraju. Czyli spodziewajmy się <clears throat> przypływu imigrantów bardzo mocno niechcianych z terytorium Ukrainy. Mały plus tej całej historii jest taki, że zabraliśmy socjal bezrobotnym Ukraińcom oraz wszyscy bez zalegalizowanego pobytu w Polsce po piątego października wracają, mam nadzieję, że na front. Czyli około milion Ukraińców wyjeżdża z naszego kraju, więc teoretycznie przybędzie milion dodatkowych miejsc pracy dla Polaków. Ci Ukraińcy, którzy tutaj przebywali, którzy muszą wyjechać, oni nie byli bezrobotni, nie pracowali po prostu na czarno, ale jednak jakieś tam prace mieli, plus dodatkowo socjal z państwa, więc opłacało się być uchodźcą teoretycznie wojennym. A jaka jest prawda, że to byli również Ukraińcy z zachodniej części Ukrainy, która nawet nie widziała wojny i nie wie może, jak wygląda karabin, no ale też poczuli się przecież bardzo zagrożeni i musieli uciekać do naszego kraju po pieniądze, no bo po co więcej? Dramat. Dramat, jeszcze raz dramat. Mam nadzieję, że w jak najkrótszym czasie wszyscy banderowcy opuszczą nasz piękny kraj i powoli zacznie wszystko wracać do normy, normalność zostanie przywrócona. A gdyby służby sobie nie poradziły z tym wszystkim, to jest coś takiego u nas jak patrole obywatelskie. Jest to e, instytucja niepubliczna, legalna, która może dokonywać zatrzymań obywatelskich, więc drodzy Państwo z patroli obywatelskich, jeśli będziemy widzieć jakiekolwiek naruszenie przepisów bądź łamanie prawa przez Ukraińców bądź też banderowców, wiemy.